Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj ponownie z Jolantą Pulst i tym razem poszerzymy temat ziół szwedzkich. Witam Cię.
Witam, dzień dobry.
Rozmawialiśmy niedawno na temat ziół szwedzkich. Bardzo fajnie je przedstawiłaś, mówiąc, że to są w zasadzie uniwersalne zioła dotyczące no, ogromnej gamy schorzeń. W dzisiejszych czasach, gdy ludzie się leczą czy uzdrawiają, często korzystają z lekarzy, którzy proponują różne chemiczne kwestie. Natomiast nam nie o to chodzi, żeby się truć, tylko żeby wracać do zdrowia. Więc dzisiaj chcielibyśmy omówić kilka zastosowań ziół szwedzkich tak bardziej precyzyjnie, żeby zachęcić Państwa do korzystania z naturalnych metod. Proszę, w tytułem wstępu.
A ja myślę, że najpierw ogólnie. Sytuacja, jaka się wytworzyła na świecie, e, sprowadza nas do tego, że my będziemy musieli być lekarzami sami dla siebie, matki w domu, dla dzieci, dla swojej rodziny będą odgrywać jak kiedyś tą najważniejszą rolę.
Tak. Czyli wracamy do decentralizacji, tak jak w przypadku bankowości i innych przypadków.
Tak.
Decentralizacja.
Nie będzie już tej cudownej pigułki na wszystko. Bo w razie czego to przecież pójdę do lekarza, recepta pod pachę i jest cudowna pigułka. Nie, nie będzie tego. Chociaż ja wiem, że chcą nam sprzedać wszystko.
Tak.
Ale myślę, że też tych otwartych ludzi jest coraz więcej i tych mam, które mają wszystko w odpowiednim miejscu i potrafią sięgnąć też po swoją wiedzę w odpowiednim momencie, jest też coraz więcej.
Mhm. Tak, bo babcie jeszcze żyją.
Tak, babcie jeszcze żyją, jeszcze jest ten czas, żeby zrobić ten zakręt.
No.
A babcia kiedyś, jak było, dziecko miało grzybicę stopy, to zrobiła z alkoholu ziółko, na przykład zalała lebiodę, zalała ziół, y, alkoholem, a potem po prostu oblała, dała wyschnąć i było po grzybicy stóp.
Mhm. Tak.
Albo pomiędzy paznokcie, jeżeli coś dłużej dalej poszło, to pomiędzy paznokcie wlała i też było po problemie.
Mhm.
To było wszystko przed tą cudowną pigułką na wszystko.
Tak.
No. I w którym miejscu jesteśmy? Właśnie w takim, gdzie nie będziemy mogli pójść do lekarza, bo
Bo mu nie ufamy. Chociażby.
mało tego, my możemy być też z torbami na dworcu. I co wtedy?
Mhm.
Wtedy będzie bardzo dobrze, kiedy będziemy mieć małą buteleczkę ziół szwedzkich, alkoholowych, w tym przypadku alkoholowych, na wszystko. W przypadku dezynfekcji rany, w przypadku problemów żołądkowych, w przypadku e, choroby uciekiniera, zastoju pracy nerek, Słyszymy przecież teraz, ile u tych dzieci, które przemieszczają się mniej lub bardziej dobrowolnie ze swoich domów, jest w polskich szpitalach.
Mhm.
Zastój pracy nerek, choroba uciekiniera, zostawiają wodę w sobie, bo nie wiem, czy jutro dostanę coś do picia, czy za godzinę coś dostanę do picia, prawda?
Mhm.
Ludzie puchną. E, zioła szwedzkie. Zaczynamy ruszać tą lokomotywą po troszeczku, ale zaczynamy ruszać. Przykładamy, robimy też okłady na nerki. To jest bardzo ważne. Ale przede wszystkim pijemy, żeby była ta równowaga yy, homeostazy w organizmie, prawda? Czyli podajemy gorzkie, gorzkie.
Tak.
Cały czas podajemy organizmowi gorzkie, bo to jest baza pracy jelit, baza pracy mózgu. To tak na przykład. To jest tego ogólnego.
Okej. No to chronologicznie zacznijmy od porodu. Co w kwestii porodu, jeśli chodzi o zioła szwedzkie?
Tak, zioła szwedzkie mają wpływ na ułatwienie porodu, tak jak pisała też Maria Treben. Z uwagi na to, że same w sobie są tam zioła też, które stricte jak krwawnik, które są y, przeznaczone w kierunku pracy organizmu typowo kobiecego, hormonalnego, czyli y, sam poród y, przez zioła szwedzkie ułatwia to nam o tyle, że jest lepsza y, praca mechanizmów rozwieraczy.
Mhm.
Łatwiej, nie ma tego problemu, nie ma tego zaszczękowania się miednicy. Albo można go po prostu zmniejszyć. Potem mają wpływ na, lakto, na laktację kobiety, czyli jest więcej mleka dla tego noworodka, który przychodzi na świat.
Mhm.
Samopoczucie, bo w momencie, kiedy kobieta urodzi, ile jest kobiet naprawdę z bardzo dużą depresją poporodową. Oczywiście depresja poporodowa to moje koleżeństwo z medycyny germańskiej będziemy wiedzieć, że jest to już konstelacja problemów, ale no, ziołami szwedzkimi dużo pomożemy, bo jeżeli zaczyna działać, jeżeli zaczynają działać jelita, zaczyna pracować inaczej mózg, zaczynamy inne samopoczucie i zaczynamy, zaczyna nam się chcieć.
Tak.
A jak zaczyna nam się chcieć, to wychodzimy z łóżka i zaczynamy pracować nad sobą.
I wtedy już nie ma depresji.
Prawda? Odsłaniamy okna, zaczyna się nam chcieć.
Mhm. I kolka dziecięca.
Kilka kropelek. Kilka kropelek do herbatki.
Mhm.
Oczywiście herbatkę to wie każda mama, herbatkę koperkową. Jeżeli nie ma akurat pod ręką, to wystarczy woda zawsze przegotowana, schłodzona i zakrapiamy ziołami szwedzkimi bezalkoholowymi.
Mhm. Tak, dla niemowląt wewnętrznie bez alkoholu.
Tak. Tak. A jeżeli ktoś nie ma, no to żeby podgrzać, odparować alkohol.
Mhm.
Teraz oparzenia pieluszkowe zewnętrznie.
Powiedzmy bardzo podobnie jak z kolką, z tym tylko, że dajemy wyschnąć. Bierzemy dziecko, kładziemy na twarz i spryskujemy wodą z ziołami.
Mhm.
Może być pół na pół, tylko tutaj wykorzystamy bardziej zioła, które mają alkohol, bo alkohol przyspiesza też wchłanianie, ulatnianie się i wysuszanie.
Okej. Mhm.
I wtedy ma to lepsze efekty i szybciej, bo nie wolno nam zawijać mokrego w pieluszkę, tylko musimy dać wyschnąć.
Tak, tak. Mhm.
Możemy w tym przypadku jeszcze pozwolić sobie na wymieszanie trochę ze srebrem nanokoloidalnym.
Mhm.
Ma to jeszcze dodatkowo dodatkowe właściwości patogeniczne, bo same zioła szwedzkie mają właściwości patogeniczne i yy, nie tylko wysuszające, ale srebro koloidalne dodatkowo jeszcze, żeby grzyb nie powstawał w tym miejscu.
Tak. Teraz w wieku młodzieńczym trądzik.
No, odwieczny problem naszej młodzieży i nie tylko naszej. Tak, ja w tej chwili pomyślałam sobie, że jeżeli powiem młodemu człowiekowi, żeby spryskiwał sobie ziołami szwedzkimi twarz, one nadają też kolor. Ale myślę, że nikomu nie muszę tłumaczyć już w tych czasach, że dużo pochodzi z naszych jelit. Więc na pewno takiemu młodemu człowiekowi poradzę, aby pił zioła szwedzkie. Dodatkowo na noc robił sobie, jeżeli to jest oczywiście więcej na twarzy, w miejscach, yy, którymi, prawda, no to spryskujemy na noc i rano zmywamy.
Tam, gdzie to się pojawia.
A zmyć najlepiej można olejem, jakimkolwiek olejem jadalnym, żeby ten kolor z nawłoci, prawda, żeby to zmyć.
Zszedł. Mhm.
Albo można robić, jeżeli są to miejsca takie, ja to nazwę niepubliczne, to można robić okłady.
Mhm.
Tak samo przy łuszczycy, jeżeli jest łuszczyca. Oczywiście łuszczyca znowu jest konfliktem złożonym, podwójnym konfliktem rozdzielenia z germańskiej. Ja będę wtrącać tutaj te tematy z uwagi na to, że musimy pracować psychologią. Musimy dać sami sobie i temu naszemu klientowi, pacjentowi do zrozumienia, co tak naprawdę przeżyliśmy. To to widzimy. Organ reaguje na to, pokazuje nam, że tego czy tego mi trzeba. A trądziki są między innymi właśnie e,
Mhm.
Czasami nawet i wstydu za rodzinę, rozdzielenia jednocześnie. Właśnie łuszczyca jest podwójnym problemem rozdzielenia. To jest to, na co reaguje każdy człowiek. Czyli będą schodziły łuski skóry po to, żeby być bliżej tego człowieka, który już nie jest w moim otoczeniu, który już nie jest w moim polu morficznym, którego nie czuję, bo mózg po prostu potrzebuje go czuć.
Mhm. Tak. Mhm.
Czasami wystarczą nawet perfumy, które ten człowiek używał w domu i zaczyna się już wszystko uspokajać. No ale trzeba pracować nad tym.
Mhm. Bo oprócz tych ziół w butelkach tych dużych są jeszcze kosmetyki, tak?
Tak, na bazie tych ziół są kosmetyki.
Tak.
Są kosmetyki, no uznawane są jako kosmetyki, chociaż bardzo dobrze można wykorzystać tak w głębi, gdzie już jeżeli zmienimy minimalnie opis, to już będą uznawane jako leki i y, trzeba mieć odpowiednie oczywiście dokumenty na wszystko, no bo jak jeszcze nam można ograniczyć wszystko, co natura nam daje. Ale okej, są kosmetyki, są szampony. Właśnie między innymi na, bardzo dobrze mają wpływ przy łuszczycy, szampony, płyny do ciała, czyli taki dusz żel, są maści, są maści na stawy z różnymi domieszkami ziołowymi, ale wszystko jest na bazie tych ziół szwedzkich.
Mhm.
Są maści, które bardzo dobrze, rozkasztanin, więc nie wiem jak to będzie po polsku, z kasztanowca chyba. E, tak. Y, bardzo dobrze na zmęczone nogi. Y, w momencie problemów, y, my to nazywamy z magnezem, gdzie ciągną nam ścięgna, y, też na rany.
Mhm.
No i jest też maść nagietkowa na podstawie ziół szwedzkich, że w momencie, jeżeli są problemy i chcemy zrobić okłady z ziół szwedzkich, podkreślam, lepsze są w tym przypadku z alkoholem, to wtedy jest bardzo dobrze posmarować pod spodem tą maścią nagietkową, żeby chronić trochę skórę przed takim wtargnięciem tego alkoholu.
Mhm. Alkoholu. Tak, wspomniałeś o szamponie. Wiem, że doktor Jaśkowski często mówi, że szampon wprowadzono po to, żeby truć kobiety, bo w szamponie są, w tych sklepowych szamponach są różne środki, chemikalia, które nie są zbyt dobre, zarówno dla, dla włosów, jak i skóry. A tutaj, <clears throat> no jeśli jest to szampon na bazie ziół szwedzkich, no to sama natura.
Tak, one są w tej chwili jeszcze tak zrobione, że mogą bezgranicznie stać na półce, czy w sklepie, czy tam, prawda?
Aha, czyli bezterminowo.
Bezterminowo, z uwagi na to, że są zamknięte w wakuum.
Mhm.
Dopiero w momencie, kiedy zaczynamy używać, tak, dopiero w tym momencie zaczyna się ich okres, bo wtedy dopiero dostaje się drogą powrotną, dostaje się powietrze do tego.
Próżniowo. Mhm. Mhm.
Więc y, nie potrzebują wtedy żadnych y, środków chemicznych, chociaż coraz rzadziej używa się w takich firmach y, jak ta.
Mhm.
Y, dawno się już nie używało żadnych y, konserwantów chemicznych, tylko wszystko dodawało się srebro, dodawało się takie środki, które po prostu można było też jeść, ale przy jednej domieszce, wymieszaniu odpowiedniej i w odpowiedniej kolejności było automatycznie konserwantem.
Tak. Tak. I one były razem w symbiozie.
Tak, bo zioła, same zioła szwedzkie, no one się nie mają prawa zepsuć.
Mhm.
Muszą być, bo jest to produkt spożywczy, więc musi być na to y, termin przydatności, ale tak naprawdę to one mogą stać sto lat.
Mhm. Okej, i teraz może skoczmy do cukrzycy. Jak działają zioła szwedzkie w przypadku cukrzycy?
Sama cukrzyca jest powodem walki. Znowu jest też to konstelacją. Jest niedocukrzenie, jest cukrzyca, ale to wymaga trochę dłuższego wyjaśnienia.
Mhm.
Natomiast jeżeli podamy zioła szwedzkie, mamy lepsze trawienie. Ja nie mówię o tym, jeżeli ktoś je ogromne ilości mięsa, pomagamy sobie ziołami szwedzkimi, pracą jelit. Natomiast ma to też wpływ na to, że najpierw przeistaczane jest to białko w cukry, które są później rozkładane. I przecież potem klient mówi, ale ja tak naprawdę nie jem słodyczy, w ogóle nie jem cukru i cukier mi rośnie. No faktem jest, że on cały czas walczy z tym sąsiadem, który znowu wszedł na cały sztyl łopaty w jego ogródek.
Mhm. Tak.
I jak to może być? Przy tej walce podniosła się jednostka insuliny z piętnastu na trzydzieści pięć. No jak to może być? A ja jem tylko mięso, bo chcę schudnąć. No jak to może być?
Tak.
Ok? Kiedy cukier wytwarza się po zjedzeniu tego jeszcze dwa dni. Po takich ilościach mięsa. To tak nawiasem.
Mhm.
E, więc ziołami szwedzkimi pięknie pomożemy sobie, żeby jelita zaczęły inaczej pracować. Ale spróbujmy też zwrócić uwagę na to, co jemy. E, jeżeli ktoś nie może produktów biologicznych kupować, to zalecałabym ozonowanie. Ja też nie kupuję wszystkich produktów, bo nie mam do nich dojścia biologicznych, więc przynoszę ziemniaki, wrzucam do garnka, zalewam wodą i je po prostu ozonuję.
Tak. Proste urządzenie ozonujące.
Bardzo.
Mhm.
Okej, teraz kwestie starcze, więc jakieś tam Parkinsony, Alzheimery, czy jakieś inne niedowłady.
Oczywiście. Kiedy będzie Alzheimer? Kiedy taki człowiek zostanie sam? Robi wszystko, żeby zapomnieć. A jak zapomnieć, to wszystko, babcia też.
Mhm.
Więc e, dzieci zostały wychowane, czy to jedno, czy pięć. Wszystkie poszły w świat. Ten człowiek e, w różnych przypadkach znalazł się też w domu starców. Przyplątał się Parkinson, przyplątał się Alzheimer. To wszystko są efekty zmuszenia pracy mózgu do tak zwanych stand-by. Muszę przeczekać, to jakoś będzie.
Mhm.
Więc mózg przy Alzheimerze robi wszystko, żeby zapomnieć człowieka, którego kocham. Muszę go wyjąć ze, ze swojej świadomości, bo jestem zdany sam na siebie.
Tak.
Parkinson też jest z różnych przypadków życiowych pochodzi. Wtedy po prostu mózg zostaje zaprogramowany i zachowuje się, w pewnym momencie jest odegranie znowu tego samego problemu, ale mózg włącza stamtąd swoje zachowanie, żeby przetrwać, bo on robi wszystko, żeby nas najdłużej nam dać życie, żeby przetrwać. Ziołami szwedzkimi możemy robić okłady. Przy Alzheimerze możemy robić okłady. Ja tutaj jeszcze powiem w ten sposób. Bardzo dobrą metodą łopatologiczną jest metoda klawiterapii, domowa wersja.
Mhm.
Uczy tego bardzo dobrze na swoich filmach yy, doktor Kołodziejczyk. Bierzemy yy, garść yy, szaszłyk, do szaszłyków tych wykałaczek i po prostu po całej przestrzeni głowy, tam gdzie są włosy, odpowiednio nakłuwamy.
Tak.
Są filmy do nagrania, już na gotowe nagrania.
Mhm.
Ja myślałam o tym, żeby to jeszcze raz powtórzyć, żeby przy danych problemach jeszcze raz naszym klientom powtórzyć, jak reagować, co brać w danym momencie, co nam pomoże z tej chwili na tamtą.
Mhm.
Czyli właśnie taka klawiterapia domowym sposobem daje natychmiastowe efekty, do tego okłady z ziół szwedzkich na głowę. W momencie, kiedy mamy Parkinsona, to mamy tutaj problem, czyli od samej głowy, tutaj jest kończyna dolna i jedziemy w dół przed y, uszami, przed małżowinami usznymi. Mamy tutaj rękę, mamy czucie, mamy mowę, więc, y, bo też są problemy z mową, prawda, bo przy udarach.
Mhm.
Ja zaraz mogę naświetlić, jak to jeszcze wygląda przy udarach. Tutaj pracujemy, tutaj robimy układy z ziół szwedzkich z alkoholem. Ja radziłabym je jeszcze podgrzać. Wlewamy zioła szwedzkie alkoholowe do słoiczka, wstawiamy z tym słoiczkiem do garka z wodą i je podgrzewamy.
Bardzo dobrze nadają się takie ściereczki z mikrofibry. Składamy je odpowiednio na długość, polewamy tymi ciepłymi ziołami szwedzkimi, przykładamy na to worek foliowy, w ogóle jakąkolwiek folię i ręcznik. I tak z pół godziny. Zobaczą Państwo, jaki jest efekt.
Mhm.
I przedtem lub potem metoda domowa klawiterapii.
Mhm. Ja stosuję y, matę Liapko, tą co się kładziemy na tym, to ja sobie na głowę kładę i tak przytykam gdzie.
Tak. Są jeszcze wałki Liapko, które też e, siedzę w łóżku na przykład i czytam książkę i mogę sobie popracować nad głową, żeby dokryć głowę.
Tak.
E, widzę nawet różnicę, że jeżeli się źle czuję, wypiję zioła szwedzkie i żeby przyspieszyć działanie, to zaczynam wałkiem Liapko po prostu w okolicach żołądka.
Mhm.
Kilka ruchów i jest po chorobie, po problemie.
Dobrze, nowotwory.
Ojej, nowotwory są różne, ale przypomniało mi się jeszcze, że mówiłam o tym udarze.
No.
Ok, zaraz wrócę do nowotworów. Udar. Medycyna nazywa udarem wszystko, oprócz zawału. To, co się dzieje, że tak powiem, ze strony głowy. Tak naprawdę udarem jest krwotok, wylew krwi do mózgu. A druga część udaru, no zaczęto mówić, że bezkrwawego, to nie jest nic innego jak ognisko Hammera w organizmie, w głowie, przepraszam. E, wtedy, proszę Państwa, to jest radykalna różnica pomiędzy wylewem krwi do mózgu. Jeżeli się czegoś takiego nie stwierdza, to jest to ognisko Hammera, chociaż przy wylewie też jest ognisko Hammera. Tylko że my nie możemy tak postępować przy wylewie, jak przy bezkrwawym udarze. Zabierają nam pacjenta do szpitala. Nie jest dobrze albo nie jest rozwiązaniem podawanie kroplówki. Dlatego, że ognisko Hammera, dookoła niego napływa woda, podajemy kroplówkę, kroplówka od razu donosi to do głowy, rozszerza się. I teraz na czym to wszystko polega? Czym dłużej będziemy podawać tą wodę, aby się pacjent nie odwodnił, on się nie odwodni, ale aby się nie odwodnił, to może to spowodować trwałe uszkodzenia w mózgu, bo to się rozpycha.
Mhm.
I czym starsza osoba, ten mózg jest mniej neuroplastyczny.
Tak.
Więc on już nie wróci do, do tego miejsca, więc ktoś już nie będzie mówił, ktoś już nie będzie widział, ktoś już nie będzie, w zależności gdzie ognisko Hammera jest, nie będzie czuł prawej nogi i tak dalej. Ok? Czyli Możliwie najmniej podajemy płynów. Jeżeli dany człowiek jest w domu, to zwilżamy usta i podajemy płyny przede wszystkim słone, sól. Sól himalajską pod język i wodę, przygotowaną wodę lejemy do butelki z główką spray i spryskujemy to, aby ona się wchłaniała.
Mhm.
Bo my nie nawadniamy się litrami wody, my się nawadniamy zawartością mikro, makroelementów. To jest taka moja rada, żeby nie pogarszać sytuacji. I jeżeli podamy zioła szwedzkie, i teraz przy udarze bezkrwawym robimy okłady.
Mhm.
I przede wszystkim tam, gdzie dana osoba mówi, że tam go boli. Albo jeżeli jest problem jeszcze dodatkowy, na przykład mówi, że go boli tam wątroba, chociaż wątroba nie boli, ale ona się też odzywa i czujemy, że nas puchnie, więc mówimy, że w momencie, kiedy wątroba się powiększa, to ona nas boli. Boli tylko to, że rozpiera w brzuchu.
Tak.
Yy, więc to są właśnie punkty, żeby przyspieszyć opływ krwi. A jeżeli jest udar krwawy, to jest zupełnie inny temat i wtedy nie podajemy ziół szwedzkich z alkoholem, tylko bezalkoholowe. To jest bardzo ważny punkt.
Okej. Bezsenność.
Bezsenność. Dlaczego ktoś jest bezsenny?
Za dużo myśli może.
Albo pilnuje.
Nerwy. Mhm.
Pilnuje, cały czas pilnuje, żeby. A może coś się stanie, może ktoś jest w drodze, żeby mu się coś nie stało, żeby wypadku nie było, a może żeby konie nie uciekły, które stoją na łące. To będę pilnować, bo za chwilę zadzwoni policja, że one już są na drodze.
Mhm.
I ja to mówię z autopsji. Tak. Więc dlatego mamy bezsenność. W ziołach szwedzkich jest też, yy, są też zioła, które mają wpływ na to, żebyśmy się uspokoili. Ale też na bezsenność możemy też popracować wałkiem Liapko właśnie, gdzie troszeczkę się uspokoimy.
Mhm.
Przede wszystkim, żebyśmy się nie bronili. Możemy popracować na tarczycy, to jest bardzo ważne, i na wewnętrznych udach, tutaj gdzie jest system limfatyczny, aby system limfatyczny rozprowadził wszystko, co potrzebne jest organizmowi, bo ono się kumuluje wtedy, bo będę walczyć.
Tak.
Za chwilę będzie punkt, że mogę przystąpić do walki. I znowu cukrzyca, prawda, no te wszystkie pochodne.
Ja y, kładę się pół godziny na macie Liapko, następnie wyciągam ją, kładę się i od razu mnie nie ma.
Wszystko.
Także tak, tak to działa, jeśli chodzi o, o Liapko. Yy, odporność.
Bierzemy takiego delikwenta, sadzamy przodem do oparcia krzesła, mamy wolne plecy, bierzemy wałek Liapko i jedziemy tak szeroko, jak jest głowa, minimalnie szerzej.
Mhm.
Tam idą wszystkie meridiany.
Mhm.
Minimalnie trzeba popracować przy łopatkach, ale to już można, nie musi być, natomiast to jest podstawa. Tutaj możemy też spryskać ziołami szwedzkimi, żeby uruchomić dokrwienie, bo uruchomimy na meridianach, uruchomimy też w, w każdym organie, prawda?
Mhm.
I dajemy po pracy wałkiem jabłko, spryskujemy, damy wyschnąć wszystko. Jest jeszcze kilka takich, ale ja chciałabym najprostsze metody, żeby to działało z tej chwili na tamtą.
I to jest, tak, to jest najważniejsze. Mhm. No dobra, przeszliśmy przez wszystkie tutaj kwestie. Może jeszcze niedok-, niedokrwistość to już te powiedziałaś w zasadzie teraz. Czyli spryskanie i ewentualnie kolce. Dobra, podsumujmy to. Czyli mamy zioła alkoholowe, bezalkoholowe, plus kosmetyki oparte na ziołach szwedzkich. Na wszystko praktycznie.
Tak. Stare metody. Wracamy po prostu do tego, co nam daje przyroda. My mamy też zioła szwedzkie, które możemy zalać sami alkoholem.
Mhm.
Robimy roztwór suche, tak.
Takie suche.
Są też z aloesem. Niech one się nazywają, ale jak chcą, tylko podstawa są ten zestaw ziół szwedzkich według Marii Treben, która sama zaczerpnęła z podstawowego źródła, które zaczął o tym pracować.
Mhm.
Natomiast, co wcześniej mówiłam, natomiast e, możemy kupić gotowe i możemy zalać. E, kupić taką pięciolitrową butelkę, są takie w różnych sklepach, prawda?
Są. Mhm.
Zasypujemy tam, zalewamy y, alkoholem. Trzeba wstrząsnąć, żeby to zaczęło pracować i w ciemnym, żeby mało reagowało ze słońcem, prawda?
Mhm.
W tym przypadku akurat. No i mamy aptekę w domu.
Super. Dziękuję bardzo.
Również dziękuję.
Dziękuję.